Wojewódzki Sąd Administracyjny w Rzeszowie oddalił skargi wojewody podkarpackiego dotyczące odwołania radnych powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Chodzi o Bernadetę Frysztak, która straciła stanowisko wicestarosty oraz została zwolniona z pełnienia obowiązków członka zarządu powiatu, i Jarosława Brodę, który nie jest już wiceprzewodniczącym rady. Poinformował o tym na spotkaniu z mediami starosta powiatu Witold Darłak.
Witam Państwa bardzo serdecznie na, na briefingu w Starostwie Powiatowym w Ropczycach. W związku z zaistniałą sytuacją, jaka miała wczoraj miejsce, chciałbym ogłosić czy przekazać Państwu krótkie oświadczenie, ponieważ jest to briefing, nie przewiduję również tutaj pytań ani dyskusji w tym zakresie, natomiast chciałbym przeczytać oświadczenie. Szanowni Państwo, informuję, że w wyrokach z dnia dwudziestego pierwszego lutego, czyli z wczoraj, Wojewódzki Sąd Administracyjny w Rzeszowie oddalił skargi wojewody podkarpackiego w następujących sprawach. Odwołania radnej Bernadety Frysztak ze stanowiska wicestarosty powiatu, odwołania radnego Jarosława Brody z funkcji wiceprzewodniczącego Rady Powiatu, zwolnienia radnej Bernadety Frysztak z wykonywania obowiązków członka zarządu powiatu. Przypomnę Państwu pokrótce przebieg zdarzeń, których pokłosiem są te wyroki. Działając na podstawie artykułu piętnaście ustęp pierwszy ustawy o samorządzie powiatowym, przewodniczący Rady Powiatu Ropczycko-Sędziszowskiego w dniu siódmego czerwca, przesyłając materiały w sposób należyty i wyczerpujący, zwołał pięćdziesiątą pierwszą sesję Rady Powiatu na dzień czternastego czerwca dwudziestego trzeciego roku na godzinę ósmą trzydzieści. Podczas sesji porządek obrad został rozszerzony o następujące punkty. Odwołanie radnej Bernadety Frysztak ze stanowiska wicestarosty powiatu oraz zwolnienia z obowiązków wykonywania członka zarządu, odwołanie radnego Jarosława Brody z funkcji wiceprzewodniczącego Rady. Podczas sesji w zakresie odwołania radnej Bernadety Frysztak ze stanowiska wicestarosty powiatu został w całości wypełniony artykuł trzydzieści jeden ustęp pięć ustawy o samorządzie powiatowym stanowiący, że Rada Powiatu może na uzasadniony wniosek starosty odwołać poszczególnych członków zarządu zwykłą większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady w głosowaniu tajnym. W zakresie zwolnienia radnej Bernadety Frysztak z wykonywania obowiązku członka zarządu przeprowadzono głosowanie jawne. Uchwała zapadła zwykłą większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady. W kwestii odwołania radnego Jarosława Brody z funkcji wiceprzewodniczącego Rady Powiatu odwołanie nastąpiło na wniosek grupy radnych powiatu, czyli stanowiących według przesłanek ustawowych co najmniej jedna czwarta ustawowego składy, składu Rady Powiatu. Przypomnę, radnych powiatowych jest dziewiętnaście osób. Przeprowadzono głosowanie tajne, a uchwała zapadła bezwzględną większością głosów w obecności właśnie co najmniej połowy ustawowego składu Rady.
I dalej, w dniu dwudziestego trzeciego czerwca radna Bernadeta Frysztak i Jarosław Broda złożyli do wojewody podkarpackiego wniosek o wszczęcie postępowania nadzorczego w zakresie przywołanych uchwał, podając szereg argumentów. W wyniku złożonego wniosku wojewoda podkarpacki zwrócił się do przewodniczącego Rady Powiatu o udzielenie wyjaśnień w przedmiotowym zakresie i takiej odpowiedzi pan przewodniczący udzielił w dniu dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wojewoda podkarpacki wniósł do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Rzeszowie skargi przywołane w moich pierwszych słowach, czyli te trzy powody, o których już tutaj wcześniej wskazywałem. Wskazuję, że skargi były przyczyną obraźliwych wystąpień radnych nakierunkowanych na podważanie prawidłowości działań przewodniczącego Rady, zarządu, starosty, zespołu obsługi prawnej, urzędników starostwa. Wystąpienia zostały zresztą utrwalone podczas kolejnych sesji Rady Powiatu, gdzie poszczególni radni zarzucali nami i osobom zainteresowanym brak kompetencji, nieudolność, pomimo braku wyroku w niniejszej sprawie. Ten wyrok, szanowni państwo, wczoraj zapadł. Powiem tylko, że skargi zostały w całości oddalone. Sąd uznał argumentację zawartą w odpowiedzi na skargi, którą przedstawiły nasze służby prawne. Chciałbym w tym miejscu podziękować panu przewodniczącemu Józefowi Rojkowi za bardzo merytoryczne i kompetentne prowadzenie obrad sesji, a zespołowi obsługi prawnej, czyli panu mecenasowi Józefowi Gudyce oraz pani mecenas Bernadecie Safin-Wielis, podziękowania za bardzo merytoryczną i kompetentną pracę, za to, że przy wszystkich dokumentach, które są potem, które są przygotowywane, a potem przedmiotem obrad, czy to sesji Rady Powiatu, czy zarządu, czyli, czyli uchwały zarządu powiatu, zawsze przygotowują je merytorycznie, analizują pod każdym względem i dopiero takie przygotowane dokumenty my procedujemy, podejmujemy i okazuje się, że jest to bardzo dobre, skuteczne działanie. Dziękuję również pracownikom starostwa, pani sekretarz, biuru, osobom z Biura Obsługi Rady i Zarządu też za merytoryczne, kompetentne przygotowywanie dokumentów, które potem są przedmiotem pracy, czy to zarządu, czy, czy Rady Powiatu. Szanowni Państwo, powiem, dołożę, czy do, dopowiem, że wyrok oczywiście nie jest prawomocny, natomiast my też czekamy na uzasadnienie tego wyroku. Oczywiście nie zamierzam się od niego odwoływać, ale chciałbym również poznać argumentację sądu w przedmiotowej sprawie, która myślę też będzie pewnym, pewnym wyznacznikiem do pracy w kolejnych kadencjach pracy, czy to Rady Powiatu, czy Rad Miejskich, czy nawet Sejmiku Wojewódzkiego, bo przecież podobne sytuacje mogą mieć miejsce w tych trzech właśnie samorządach. Tyle. Dziękuję Państwu za przybycie. Do zobaczenia.